Hejka kochani, dziękujemy za nominację, a to jest nasza gorąca szesnastka. Na wstępie chciałybyśmy powiedzieć, że nie umiemy rapować i nigdy tego nie robiłyśmy. Aczkolwiek chciałybyśmy pomóc i przy tym dobrze się bawić.
Dlatego link do zbiórki macie w opisie. Wpłacajcie pieniążki i pomagajcie, bo warto pomagać. Nie mam pojęcia, jak to się stało, lecz będę tutaj nawijać śmiało.
Akcja jest po to, aby pomagać,
nie żeby ludziom hejtu dodawać.
Plan na wakacje dawno już miałam, lecz z tego planu zrezygnowałam.
Lekcje online co chwilę trwają, a moim zdaniem nic mi nie dają.
Koronawirus miótł plany całe, na szczęście my nie poddamy się wcale. Dość ważna sprawa się tutaj toczy, więc powinniście przejrzeć na oczy. Wpłacać pieniążki i tak pomagać, a nie ręce złożyć i czekać w obawach. Wirus od sam tak nie przeminie, więc zrozum w końcu, by pomóc rodzinie.
Należy działać i piąć się w górę, aby ta walka nie trwała dłużej.
Na pierwszym froncie walczą lekarze, im tutaj szacun należy się, bracie. Służba medyczna i oddziały całe, wam zawdzięczamy tę całą sprawę. Noce stracone, dni zabiegane, wszystko tu po to, by zwalczyć koronę. O S P Berest, najlepsze wsparcie, my pomagamy, nawet wakacje. Pomoc niesiemy, to ważna sprawa, zawsze i wszędzie, bo tak się pomaga. Maski zakładaj w miejscach publicznych, tym chronisz siebie i swoich bliskich.
Zapraszam serdecznie, link macie w opisie.
A ja kończę ten challenge i pieniążki liczę. Nasze nominacje lecą do Bartosza Żurka, i Pawła Madzia.
Łukasza Gluzy, Nikoli Gondor